Dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym chciałbym opowiedzieć Wam historię bardzo popularnej w okresie PRL-u i do dziś dnia wspominanej z niezwykłym sentymentem serii wydawniczej tak zwanych Tygrysów. Kiedy przeglądamy zasoby naszych piwnic albo sprzątamy jakieś zakurzone półki z książkami, bardzo często odnajdujemy całe masy tego typu niepozornych książeczek. Książeczek, którymi zaczytywali się nasi ojcowie i dziadkowie. Jaka zatem była historia tej arcyciekawej PRL-owskiej serii wydawniczej? Żeby ją zrozumieć, musimy cofnąć się do roku 1956. Po dojściu do władzy ekipy Gomułki sytuacja polityczna w Polsce uległa diametralnej zmianie. Pojawiła się dość swobodna wolność słowa. Można było wreszcie mówić o tematach, które przez ostatnich kilkanaście lat były de facto zakazane. Nową sytuację postanowił wykorzystać Zarząd Polityczny Ludowego Wojska Polskiego. A pamiętajmy, że pracowali w nim najlepsi specy od prania mózgów po tej stronie żelaznej kurtyny. Na przełomie roku 1956 i 1957 powstał pomysł stworzenia zupełnie nowej jakościowo serii książek historycznych opisujących wydarzenia II wojny światowej. Prace przygotowawcze zajęły kilka miesięcy i premiera nowej serii zwanej Biblioteką Żółtego Tygrysa miała miejsce w roku 1957. Rozpoczęto z tak zwanej grubej rury, wydając jako pierwszy tom wspomnienia pilota Bohdana Arcta zatytułowane Cyrk Skalskiego. Książka okazała się bestsellerem. Zniknęła z kiosków w przeciągu kilkunastu dni. Drugi tom autorstwa Stanisława Biskupskiego, zatytułowany Ludzie Torpedy, również rozszedł się błyskawicznie. Kolejne tomy były już oczekiwane przez czytelników. Na początku lat 60. częstotliwość ukazywania się Tygrysów osiągnęła swoją stałą, praktycznie przez 30 lat niezmienną ilość. Tygrysy ukazywały się w ilości od 20 do 24 książeczek rocznie, przy czym nakład każdej książeczki wynosił od 200 do 300 tysięcy egzemplarzy. Liczby dzisiaj niewyobrażalne, zarówno dla historyków, jak i też dla wydawców książek. Wspomnieliśmy o autorach Tygrysów. No, jednym z nich był pilot Bohdan Arct, natomiast nie brakowało wśród nich utalentowanych historyków, dziennikarzy, tudzież właśnie weteranów II wojny światowej. Wśród takich nazwisk, których praktycznie nie kojarzymy z Tygrysami, warto wymienić Leszka Moczulskiego, który w latach 60. dość intensywnie pisał o wrześniu 1939 roku.
Szosa Piotrkowska czy Przegrana bitwa jego autorstwa do dziś dnia stanowią swoistą klasykę tego gatunku. Jeżeli rozmawiamy o redaktorach, no, przepraszam Państwa za te odgłosy, ale siedzimy w piwnicy nad rurą kanalizacyjną, tutaj bez przerwy ktoś nam spuszcza z góry wodę. Miejmy nadzieję, że rura wytrzyma, bo ona taka w niezbyt dobrym stanie. Dobra, wróćmy jednak do redakcji Tygrysów. Główną postacią odpowiedzialną za wydawanie tej serii był Stanisław Biskupski. Oprócz tego, że redagował książki, dopuszczał je do druku, odpowiednio modyfikował, był również autorem kilkunastu pozycji związanych z historią marynarki wojennej. Pozycji, trzeba to przyznać, dość dobrze i atrakcyjnie napisanych. Dobrze, jakie zatem były główne wątki tematyczne Tygrysów? No, pierwszym, chyba najpopularniejszym wśród czytelników był wątek lotniczy. I tutaj rzeczywiście należą się autorom słowa uznania. Niezależnie od tego, czy były to książeczki opisujące walki polskich pilotów w Anglii, czy też poczynania sowieckich gierojów latających na Iłach i Ławoczkinach, czy bardziej takie już ekstremalne wspomnienia z 1945 roku. Wszystkie to były książeczki spisane świetnym językiem, z bardzo ciekawą faktografią i praktycznie wolne od jakichś wtrąceń ideologicznych. Nieco bardziej zideologizowane były natomiast tygrysy poświęcone kampanii wrześniowej. Było ich kilkadziesiąt, natomiast ich lektura nigdy nie była tak przyjemna jak ta o pilotach. Głównie dlatego, iż większość z nich opisywała losy poszczególnych polskich jednostek i tak naprawdę była kroniką ich klęski. To, co zarzucano tygrysom wrześniowym, to rzekomo zbytne ideologizowanie. Zawsze przedstawiano bohaterstwo zwykłych szeregowych żołnierzy i podoficerów, ewentualnie gdzieś tam do szczebla dowódca kompanii. Natomiast rzekomo piętnowano tchórzostwo i głupotę wyższego dowództwa. Znając realia września, no, trudno to wszystko spisać na PRL-owską propagandę. Tym bardziej, iż większość tych tygrysków wrześniowych, zresztą takie tych późniejszych opisujących walki Wojska Polskiego w roku 1944 czy 1945, bardzo często była wspierana relacjami żyjących jeszcze wówczas uczestników tych walk. Jeśli chodzi o warstwę ideologiczno-propagandową, tutaj znacznie gorzej przedstawiały się wszelkiej maści tygryski, jakbyśmy to nazwali, zaraz je Państwu wyciągnę, partyzanckie. O, jakieś nocne zjawy, cienie na torze. Najczęściej opisywano w nich bohaterskie wyczyny chłopców z Gwardii Ludowej, później Armii Ludowej.
Komunista przedstawiany w tych książeczkach zawsze był człowiekiem ideowym, pełnym miłości dla ludowej ojczyzny, gotowym na najwyższe poświęcenia. Jeżeli trafiał się żołnierz Armii Krajowej, no to w najlepszym wypadku przeżywał on poważne rozterki moralne, czy aby na pewno służy dobrej sprawie. Jeśli chodzi o warstwę propagandową, to chyba najbardziej zideologizowane były jednak tygrysy opisujące walki po roku 1945, czyli okres tak zwanego utrwalania władzy ludowej. Piątka za odwagę, czy słynny Po ogniu był mściciel. To naprawdę były paszkwile na żołnierzy podziemia niepodległościowego. Natomiast to, co powiedziałem na początku, w zarządzie politycznym Wojska Polskiego pracowali prawdziwi fachowcy, którzy zdawali sobie sprawę, że aby ta propaganda była skuteczna, należało ją odpowiednio rozwodnić. Z tego też względu wśród tygrysów takie naprawdę czysto propagandowe książeczki stanowiły mniejszość. Można było za to znaleźć całą masę ciekawych i dobrze opracowanych książek opisujących egzotyczne dla nas teatry działań, jak chociażby Piekło Iwo Jimy, opisujące walki na Pacyfiku, czy nawet takie rarytasy w czasach PRL-u, jak opisy walk naszych Karpatczyków w północnej Afryce. Sama seria ukazywała się do roku 1989. O ile w roku 1988 jeszcze wyszło pełne 20 bądź 22 numery, w tej chwili nie pamiętam dokładnie, to w roku 1989 ukazało się zaledwie 6 tygrysków. Co możemy powiedzieć jak gdyby na podsumowanie tych ponad 30 lat wydawania książeczek z logiem Żółtego Tygrysa? Na pewno były to książki świetnie pomyślane pod względem redakcyjnym. Napisane lekkim językiem, przeznaczone dla szerokiego kręgu czytelników. Książeczki dopracowane w sposób genialny, zarówno pod względem formatu, no, czysto kieszonkowy, łatwy do przenoszenia, łatwy do utrzymania jedną ręką. Książeczki dopracowane również świetnie w sposób graficzny. Te okładki do dziś dnia mogą służyć dla współczesnych grafików za wzór do naśladowania. Od strony propagandowej, tak jak wspomniałem, większość z nich unikała takiej tępej, nachalnej propagandy, gdyż ich zadaniem było przyciągnięcie jak największej ilości czytelnika. Gdzieniegdzie tą propagandę dozowano w sposób dość umiarkowany, no może poza tymi paszkwilami na żołnierzy podziemia niepodległościowego.
Sama seria liczyła łącznie od roku 57 do roku 89 420 pozycji. W roku 1990 wznowiono Tygrysy już w ramach tak zwanej czarnej serii, natomiast nie zyskała ona już takiego zainteresowania. Jedną z książeczek z czarnych serii było opracowanie poświęcone 17 września. I tutaj ciekawostka, gdyż to samo wydawnictwo MON, ten sam zestaw cenzorsko-redakcyjny, który jeszcze rok wcześniej wycinał bezlitośnie wszelkie wzmianki krytykujące Związek Radziecki, w roku 90 bez żadnych oporów wydał książeczkę dość dobrze opisującą wyczyny Sowietów na naszych kresach wschodnich. Co jeszcze możemy powiedzieć o tygryskach? Wiele osób pyta się mnie o ich wartość. No cóż, tygrysy, zwłaszcza z tych pierwszych serii, końcówka lat 50. czy początek lat 60., są praktycznie niedostępne. Jeżeli pojawi się jakiś egzemplarz, osiąga on zawrotne ceny na rynku kolekcjonerskim. Natomiast te zwykłe tygryski z lat 70. i 80. w tej chwili średnio kosztują około złotówki. Pytanie, co z nimi zrobić, jeżeli znajdziemy w piwnicy? No, oczywiście, jeżeli macie Państwo możliwość, spróbujcie wystawić to na Allegro, OLX-ie. Jest cała masa kolekcjonerów, którzy bardzo często poszukują takich pojedynczych, brakujących egzemplarzy do swoich kolekcji. Czy warto je trzymać dla siebie? Myślę, że tak. Bardzo wielu historyków zaczynało swoją przygodę z historią wojskowości właśnie od lektury takiego tygryska. Także, broń Boże, nie zachęcam do wyrzucania. Warto je przejrzeć. Na pewno znajdzie się wśród nich kawałek dobrej książki. Dziękuję za uwagę i zapraszam do wysłuchiwania kolejnych audycji.